Dzień dobry, Michał Podsiedlik. Zajmuję się zagadnieniami dotyczącymi prawa pracy. Zapraszam Państwa na nowy cykl Kadrowe Espresso realizowany przez Polskie Centrum Kadrowo-Płacowe. Na początek zajmiemy się odpowiedzią na pytanie, w jakich sytuacjach pracownicy mogą odmówić wykonania polecenia służbowego. Na początek należy podkreślić, że polecenie służbowe może być wydane w dowolnej formie. Wyjątek stanowią niektóre sytuacje w służbie publicznej, na przykład pracownicy samorządowi czy pracownicy urzędów państwowych mogą domagać się wydania polecenia w formie pisemnej, jeżeli mają przekonanie, że takie polecenie jest niezgodne z prawem. Natomiast pozostała grupa pracowników zatrudniona tylko i wyłącznie na przykład na podstawie kodeksu pracy, no takich możliwości nie ma. Innymi słowy, pracodawca może wydać polecenie służbowe w dowolnej formie, byle zrozumiałej dla pracownika. Może być więc to polecenie wydane e-mailowo, es em esowo, wideokonferencyjnie, telefonicznie, ustnie, a nawet gestem, pod warunkiem, że ten gest jest zrozumiały dla pracownika. Co istotne, odmowa wykonania polecenia służbowego może pociągać za sobą konsekwencje służbowe. Jakie to będą konsekwencje, tak naprawdę zdecyduje pracodawca. Natomiast warto podkreślić, że nie ma tutaj żadnego wymogu prawnego, zgodnie z którym przy pierwszym przewinieniu to pracownikowi należy tylko i wyłącznie zwrócić uwagę, za drugim razem pogrozić palcem, za trzecim dać upomnienie, za czwartym naganę, za, dopiero za piątym umowę rozwiązywać. Nie ma czegoś takiego, drodzy Państwo. Nawet pierwsze przewinienie ze strony pracownika może skutkować rozwiązaniem umowy o pracę. Możemy sobie wyobrazić jako przykład sytuację, że pracownik do tej pory niekarany został przyłapany na gorącym uczynku kradzieży, albo na przykład złapaliśmy go na spożywaniu alkoholu w czasie pracy. Tutaj nie ma absolutnie najmniejszego znaczenia, że wcześniej ten człowiek był niekarany, że wcześniej był nagradzany, awansowany, kierowany na podnoszenie kwalifikacji zawodowych. To wszystko się w tym momencie nie będzie liczyło. Natomiast są sytuacje, kiedy pracownicy mogą odmówić wykonania jakiegoś polecenia służbowego bez narażania się na konsekwencje służbowe. Taką sytuacją będzie chociażby polecenie, które jest niezgodne z prawem. Tutaj rozumiemy to bardzo szeroko. Nie tylko niezgodne z prawem pracy, na przykład kobiety w ciąży będziemy zmuszali do pracy w godzinach nadliczbowych. To mogą być sytuacje niezgodne z przepisami prawa karnego, na przykład przełożony każe podwładnemu coś ukraść czy kogoś pobić. To może być niezgodność również z przepisami prawa cywilnego, na przykład rozpuszczenie jakichś bardzo złośliwych plotek, które godzą w cześć, dobre imię i dobra osobiste takiej osoby, więc mamy tutaj niezgodność z prawem cywilnym. Dodatkowo pracownicy mogą odmówić wykonania polecenia, jeżeli tutaj naraża ich na utratę zdrowia bądź życia. Ba, tutaj wręcz pracownicy nie tylko, że mogą, nie tylko, że powinni, ale wręcz muszą odmawiać wykonania takiego polecenia służbowego. Co więcej, żadna odpowiedzialność nie może im grozić w takiej sytuacji.
Po trzecie, to też jest sytuacja, kiedy polecenie jest najzwyczajniej w świecie niemożliwe do zrealizowania, ze względu na przykład na jakieś wygórowane terminy, czy no niemożliwe do zrealizowania tutaj efekty w pracy. Dlatego też pracownicy oczywiście mają obowiązek wykonywać swoją pracę sumiennie, starannie, stosować się do poleceń przełożonych, natomiast jeżeli takie polecenie jest niemożliwe do realizacji, owszem, pracownik może powiedzieć w porządku, spróbuję takie polecenie wykonać, ale absolutnie żadnej gwarancji realizacji takiego polecenia nikt tutaj nie jest w stanie dać. No i wreszcie sytuacja, kiedy polecenie jest niezgodne z tak zwanymi zasadami współżycia społecznego, o których mowa w artykule ósmym Kodeksu pracy, czyli sytuacja polecenia, które no, w teorii jest zgodne z prawem, no ale w praktyce jest jakieś wyższe dobro, które wskazuje, że to polecenie wykonane nie będzie. Na przykład dajemy polecenie pracy w godzinach nadliczbowych pracownikowi, który ma dziewięcioletnie dziecko. Polecenie jak najbardziej zgodne z prawem, bo odmówić pracy w godzinach nadliczbowych może tylko i wyłącznie rodzic bądź opiekun dziecka do lat ośmiu. No ale wyobraźmy sobie, że ten człowiek, ten pracownik jest ojcem samotnie wychowującym to dziecko, nie ma z kim tego dziecka zostawić. No i siłą rzeczy to dobro dziecka stawia wyżej niż wykonanie tego polecenia pracy w godzinach nadliczbowych. Polecenia no, w teorii zgodnego z prawem, ale w praktyce jednak naruszającego zasady współżycia społecznego. Wtedy też pracownicy mają prawo odmówić wykonania takiego polecenia bez narażania się na konsekwencje służbowe. Ale jak Państwo widzicie, to są sytuacje jednak wyjątkowe, jednak zdarzające się dużo rzadziej niż te polecenia, które są zgodne z prawem, a wtedy, jeżeli takie polecenie zgodne z prawem jest, no to niestety dla pracowników, ale odmowa może skutkować właśnie wyciąganiem konsekwencji służbowych. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Kadrowego Espresso z Polskim Centrum Kadrowo-Płacowym.